Witam. Mężczyzna spod znaku ryb. Przede wszystkim romantyk. Człowiek, który potrafi i żyje wyłącznie w iluzji. W świecie fantazji, w świecie nierzeczywistym. Można by tak bez końca. Fantazja jego jest doprowadzona do zenitu wytrzymałości innych znaków. Dlatego nie możemy spodziewać się, że wiemy, co i o czym myśli. Myślenie mężczyzny spod znaku ryb jest tak niewiadome jak ryba wsadzona do akwarium i określ kierunek jej płynięcia. Fantastyczny przyjaciel i doskonały kompan, umiejący się fantastycznie bawić i doskonale używający zbyt dużej ilości alkoholu, która doprowadza czasami jego do tego skrajnego momentu. Także i czasami sięga po mocniejsze używki typu narkotyki. Mężczyzn możemy podzielić na dwa typy. Jeden typ wspaniałego kochanka i poszukującego idealnej miłości, który bez przerwy poszukuje, i ten, który się zakochuje i jest wierny. Ten poszukujący na ogół jest samotny. Jest człowiekiem, który cały czas szuka czegoś. Czegoś idealnego, czego nie ma. Inaczej mówiąc, kwiatu paproci. Tej drugiej połowy. Z kolei ten drugi, kiedy się zakochuje, zakochuje się całkowicie, jest oddany. Oddany też przez lęk, że utraci swoją miłość. Mężczyźni spod tego znaku są osobami, które na ogół szukają, poszukują całe życie, zarówno jak i siebie, tak i partnerki, i równowagi w życiu. Mimo to, że bardzo często osiągają sukces, ale wyłącznie tylko przez iluzję swojego życia, czyli przez grę.
To, co mówię tutaj na blogu, vlogu. To, co daje zupełnie inne spojrzenie na rzeczywistość, a także na to, co nazywamy przejrzystością życia. Fantazją nierealną, którą buduje każda ryba sobie. Jest ta fantazja, która jest nie do zdobycia i za każdym razem, kiedy już jest u celu, buduje nowy zamek z piasku, który jest jeszcze piękniejszy, jeszcze doskonalszy, jeszcze bardziej fantastyczny, ale przychodzi czy też deszcz, czy burza nastrojów i od nowa następuje realizacja planów. Planów, które są wręcz nieosiągalne za każdym razem. Dlatego kobiety muszą takiego mężczyznę zrozumieć i pokochać ich doskonałe wady, które są ich własną, niepowtarzalną i najwspanialszą. Cóż więcej można powiedzieć, jeżeli znasz mężczyznę spod znaku ryb. Do zobaczenia i zapraszam na dalszy ciąg opowieści właśnie o rybach. Do zobaczenia.